Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy otwierać boksy subskrypcyjne i przede wszystkim najważniejszy box, czyli stylizację box. To jest pierwszy raz, kiedy wypuszczamy box w naszym sklepie. No i pokażę Wam, co w tym boksie jest. Wprawdzie w pierwszym rzucie się totalnie wyprzedał. Po prostu przeszliście nasze oczekiwania. Weszliśmy na stronę i tam cały czas byli ludzie, cały czas kupowali, także jestem naprawdę w szoku, jestem Wam bardzo wdzięczna, że podoba Wam się ten zamysł, no i będziemy na pewno kontynuować. Dajcie znać, co sądzicie, czy chcecie tam znajdować więcej biżuterii, czy chcecie tam znajdować więcej gadżetów, czy może chcecie znaleźć więcej kosmetyków, bo taki jest mój zamysł, żeby był to troszkę miszmasz, troszkę jak Fun Day Box, ale u nich jest trochę więcej jedzenia, takie rzeczy, wiecie, typu naklejki dla młodszych, a ja chciałabym, żeby to były takie rzeczy, które ja sama w moim wieku chciałabym znaleźć w tym boksie. Także pokażę Wam zawartość pierwszego i mam nadzieję, że w momencie, kiedy wrzucam ten film, to na stronie jeszcze coś jest dostępne. Powiem Wam tylko, co mam na sobie, bo może ktoś będzie pytał. Pomadka to jest The Balm Meet Matte Hues w kolorze Committed. O, tak wygląda ta pomadka, postaram się Wam ją znaleźć. Mam też rzęsy Ardelki Wispies 113, takie bardzo długie. Tutaj mam trochę bronzera, a na linii wodnej mam kredkę z Benefitu, którą też Wam podlinkuję. I mam rozświetlacz Cookie oraz bronzer Hoola. Na buzi Dermablend. Także tyle. Na brwiach dwójka pomada z Benefitu jak zawsze. Także to jeżeli chodzi o look. Mam też biżuterię z naszego sklepu. Mam tutaj nasze te piękne, piękne pozłacane kolczyki. Jak one się nazywają? Wianek? Coś w tym stylu? Czy koło? Złote koło? Już nie pamiętam. Podlinkuję Wam. I mam taki naszyjnik, też nie wiem, czy w momencie jak wrzucam ten film, to on jeszcze jest. To jest taki pozłacany naszyjnik z cyrkoniami, takie słońce, także trochę słońca mi brakuje. Dobra, pokażę Wam, jakie pudełka mam w tym miesiącu do unboxingu. Tyle pudełek, kochani, tak dużo pudełek mam do unboxingu. Mam tutaj coś z Lookfantastic. Niestety nie wiem, dlaczego nie przychodzą do mnie te pudełka subskrypcyjne, które przychodziły wcześniej. Oni mi je przysyłali, przestali, nie wiem, czy może je zasubskrybuję sama, nie wiem dlaczego tak się stało, ale przez dwa ostatnie miesiące nic od nich nie dostałam. Golden Box, najnowszy. Dwa Glossy Boxy, bo jeden mam zaległy, którego Wam nie pokazałam w poprzednim miesiącu. W ogóle poprzednie miesiące Wam podlinkuję na dole, żebyście mogli sobie wrócić i zobaczyć, co w tych pudełkach było, oraz nasz stylizację box, który otworzę jako pierwszy, pozwolicie, bo dla mnie jest bardzo wyjątkowy. Pudełka, no niestety nie mamy jeszcze jakiegoś wypasionego, wiecie co, postawiliśmy na razie na zawartość, na to, żeby po prostu wartość tych produktów była wyższa, a wiadomo, że za każdą rzecz, którą tam wrzucicie, takie ozdóbki i tak dalej, papierki się dopłaca. Więc opakowanie było zrobione po kosztach i jest ekologiczne. Ale nieważne, słuchajcie, ważna jest zawartość, jaka jest zawartość. Tak wygląda, jak się otwiera. Pakowaliśmy wszystko ręcznie, sami, w różowy papier, mogliście zobaczyć na Instagramie. Tu jest karteczka z informacją, co jest w środku. Tu wydrukowaliśmy po prostu zawartość i później Wam powiem, jaka jest wartość wszystkich rzeczy. Mamy podziękowanie za zamówienie.
które tak wygląda w naszym sklepie. Mamy kilka naklejek, dla Was może będą Wam wlepki przydatne. O, tak wyglądają, to są takie, wiecie, dodatki. Mamy też karteczkę, jak dbać o biżuterię, ponieważ nasze założenie jest takie, że w każdym boksie chcemy, żeby była biżuteria, żeby ten boks był bardzo wartościowy, żebyście były pewne, dziewczyny, że znajdziecie fajną biżuterię. No i w środku znajdujemy właśnie coś zapakowane w różową bibułę. Rozrywam i pokażę Wam zawartość i powiem co i dlaczego. Proszę bardzo, tak wygląda zawartość tego boksa. I pierwsza rzecz, którą tutaj mamy, to oczywiście biżuteria. I to jest najwięcej warta ta rzecz, ponieważ boks kosztuje 149,99, czyli 150 zł, można powiedzieć w skrócie. I założenie jest takie, że tutaj sam naszyjnik jest wart prawie 90 zł, więc on jakby stanowi wartość największą tego zamówienia, tego boksa. I co miesiąc chcemy dodawać albo naszyjnik, albo jakieś inne części biżuterii. Nie wiem, czy interesują Was też kolczyki, dajcie znać. I nie wiem, czy interesuje Was też złota biżuteria, żeby ją dodawać do boksów, czy tylko nosicie srebro, bo jak robimy ankietę na Instagramie lub pytamy Was po prostu, to częściej wolicie srebro, więcej osób nosi srebro. Teraz pakujemy, słuchajcie, mamy żółte wstążki, turkusowe i pomarańczowe na wiosnę. Także pokażę Wam, jak wygląda naszyjnik. Nie mam pojęcia, który mam w środku. Tak wyglądają nasze pudełeczka. O, są kartonowe z nadrukiem stylizacje TV. Każdy jest pakowany ręcznie, projektowane wszystko u nas. I u mnie jest akurat naszyjnik ażurowy trójkąt, srebrny. Były z taką właśnie, z końcówką również trójkątną. Były również kulki, były naszyjniki czokery kulki, różne srebrne naszyjniki. Nie wiem, czy tam coś dodawaliśmy złotego, już nie pamiętam w tym momencie, ale właśnie były to naszyjniki. Planujemy też zrobić edycje specjalne takiej biżuterii, która nie będzie dostępna w sprzedaży takiej normalnej, tylko właśnie w boksach. Po drugie, były też okulary. Okulary już nie są dostępne na naszej stronie, one się bardzo dobrze sprzedawały latem, natomiast trochę nam zostało i stwierdziliśmy, że dodamy do boksa. One na przecenie kosztowały 29,99, natomiast wcześniej były droższe, już nie pamiętam tej ceny pierwszej. Także już dałam na kartce informację z przeceny. Okulary mamy w czterech wersjach kolorystycznych, więc mogliście dostać różne wersje. Były takie bardziej połyskujące, były złote, były czarne i chyba niebieskie albo zielone, już nie pamiętam w tym momencie. W każdym razie cztery. Okulary są to awiatorki robione na wzór Ray-Bana. Tutaj na górze mają wygrawerowane stylizacje TV, ponieważ są to nasze okulary firmowe. Tak wyglądają. Odbija się mój cały bałagan tutaj teraz. Także to są te awiatorki, bardzo fajne, one są z filtrami, normalnie dobrej jakości okulary. Są w woreczku i ten woreczek również służy do wycierania okularów. Więc to jest takie dwa w jednym, myślę, że bardzo fajna sprawa. Dalej, dwie maseczki, które sama osobiście bardzo lubię i specjalnie je zakupiliśmy do tych boksów. To są maseczki koreańskie Nobody Knows Why I'm So Sexy oraz Cute. I dostawaliście w tych boksach, czy dostajecie, jeżeli jeszcze kupujecie dwie maseczki. Jedna jest o wartości 15 zł, 14,90, czyli tutaj maseczki same są o wartości 30 zł.
Dalej dodajemy dziennik oraz listę to do. Oczywiście one są teraz przecenione. Normalnie kosztowała 26,99, dziennik 39 zł. 39,99 z tego co pamiętam. Teraz są oczywiście przeceniane, jeżeli chcecie jeszcze kupić, to jeszcze są. I dzienniki, które są dołączone do boxów, są podpisane. Oczywiście były głosy, że po co mi dziennik, bo już mam dziennik. Jeżeli nie potrzebujesz, daj swojej przyjaciółce, daj mamie. To jest coś, co się zawsze przyda jako notes, jako organizer, a to jest bezdatowe, czyli możecie to używać w tym roku, w przyszłym, kiedy tam chcecie. To jest lista do zrobienia, ma z tyłu też magnes. Więc to jest super, myślę, że jeszcze przydatne, nadal kupujecie dzienniki, więc po prostu dodaliśmy do tej edycji. W kolejnych już nie będzie, w kolejnych będzie co innego z naszego sklepu. Dodaliśmy też, nawet nie było w tej rozpisce, ten długopis, o który pytaliście. Ja wiem, że to jest tani długopis, może i dostępny w sieciówkach, natomiast bardzo dużo osób nas pytało o ten długopis, o ten konkretny model, bo my go wysyłaliśmy w paczkach PR-owych i mieliśmy go w dwóch kolorach. No i właśnie tak dużo było zapytań na temat tych długopisów, że postanowiłam je kupić w większej ilości i po prostu dodać właśnie przy takiej okazji, więc ten długopis również dostajecie do Waszych boksów. I jeszcze jedna rzecz, to jest taki prezent ode mnie, to jest rzecz kosmetyczna, więc też zainwestowaliśmy trochę w kosmetyki. W tym boksie były to kosmetyki mieszane, Revolution, Rimmel, były kosmetyki też Pupa, różne marki, mix, było też coś z Max Factora, były różne kosmetyki, więc na przykład taką paletkę można było znaleźć w środku lub tu akurat paletka cieni, paletki rozświetlaczy, te duże paletki, tu już było losowo, więc określiliśmy, że tak, jest to kosmetyk o wartości mniej więcej od 20 do 60 zł, bo były i pomadki, i tusze, różne kosmetyki, po prostu taki miks. Także ten kosmetyk był taką niespodzianką, takim dodatkiem ode mnie, tak jak długopis dla tych, którzy chcieli. Także całą wartość tego boksa macie w dzienniku, w liście, w okularach, w maseczkach oraz w biżuterii, więc myślę, że się bardzo opłaca, przynajmniej mi się tak wydaje, ja bym była zadowolona z takiego boksa. Jest to boks z rzeczy z naszego sklepu plus kosmetyki. Myślę, że to jest fajne połączenie. Wiem, że się rozgadałam. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy chcecie kolejne edycje, co chcecie znajdować w takich boksach, czy właśnie kosmetyki, czy bardziej pielęgnację, czy bardziej makijaż. Jakie gadżety Was interesują, czy rzeczy, które mamy dostępne w sklepie, czy rzeczy, których nie mamy dostępnych w sklepie, jakieś kosmetyczki, jakieś kubki, inne gadżety, które też sprzedajemy. Także dajcie znać koniecznie, co sądzicie. To jest pierwszy boks stylizacje TV, z którego jestem bardzo dumna, bardzo, bardzo się cieszę, że go wypuściliśmy i patrząc po Waszych reakcjach, Wy też jesteście zadowoleni. Kolejna rzecz to Beglossy, dwa pudełka. Otworzę Wam teraz edycję, zaraz sprawdzę, którą. Styczeń. Dlaczego ja tu mam jeszcze styczeń? Nie mam pojęcia, mam tu jeszcze styczeń nieotwarty. W każdym razie otwieramy teraz styczeń. Zobaczmy po prostu poglądowo, co w tych boksach jest. Wiadomo, że w momencie, jak ja Wam dodaję te boksy, to już raczej nie są dostępne, rzadko kiedy. Natomiast fajnie się zorientować, co w takich boksach, co w tego typu boksach można znaleźć. Także tu jest cała zawartość. Pudełka są prześliczne. I tak, w tym boksie, później Wam powiem, albo od razu Wam będę <laughs> mówiła, jaka jest wartość. Le Petit Marseillais, mam tutaj żel pod prysznic mandarynka i limonka, kosztuje 9 zł, jest to pełny produkt.
Fajnie pachnie, świeżo, taki bardziej letni zapach. Druga rzecz to jest marka, której nie znam, Cosnature Detox Night Cream Green Tea. I ten krem kosztuje 29 zł. Ma tutaj dobry skład, nie ma syntetycznych zapachów, niczego do kolorowania, bez silikonów, mineralnych olejów i tak dalej. Także tak wygląda ten kremik. Jest zrobiony w Niemczech. Nie znam tej marki, powiem szczerze, no ale dobra, mamy tu krem za 29 zł, żel za 9. Mamy tutaj taką maseczkę z koenzymem aktywującą komórki skóry 9 zł, marka Luvos. Nie mam pojęcia, ale to jest jakieś niemieckie coś. Mamy tutaj L'Oréal Paris Colorista i tutaj jest to w kolorze, ja mam tu napisane copper, silver gold albo copper gold, czyli możecie dostać srebrną albo złotą koloristę. Tu mam akurat srebrną i to jest jednodniowe pasemka dla blondynek. Dla brunetek były te miedziane. Także jest to całkiem ciekawe, może to przetestujemy, zobaczymy, czy to działa. Dajcie znać, czy Was interesuje test tego, może na jakieś festiwale, nie wiem, dajcie znać. Coś na przebarwienia i tutaj jest Tołpa Aesthetic. Nocna regeneracja, intensywny zabieg w 4 krokach, 19 zł za zabieg, więc mamy taki, wiecie, zabieg, ale jak u kosmetyczki w domu. Spoko, ja lubię markę Tołpa. I ostatnia rzecz, tak, ostatnia, to jest taki kremik, to jest krem do ciała All Over Rescue Body Balm za 29,99 za 200 ml. Tutaj mamy 30, więc jest to taka trochę próbka, ale można sobie przetestować. Jest to również jakiejś niemieckiej albo jakiejś duńskiej firmy, sama nie wiem skąd to jest, ale jakaś... Nie, jest Germany, niemiecka firma. Także taki jest box, trochę pielęgnacyjny, tak naprawdę w całości pielęgnacyjnych. Nie mamy tutaj, mamy tylko chyba do makijażu, to do włosów. Natomiast reszta jest pielęgnacyjna, więc to mamy zawartość stycznia. I teraz zawartość, zobaczmy jaki to jest miesiąc, w ogóle przepiękne pudełko, przepiękne, śliczne. To są świetne pudełka do organizacji. Testuj luksusowe kosmetyki, dołącz do Golden Box. Golden Box zaraz będzie. Sweet Dreams, luty. To jest luty. Otwieram sobie tutaj. Bardzo lubię otwierać te pudełka. I tu mamy zawartość tego pudełka. O, tak na szybko. Nie mam w tym miesiącu Fun Day Boxa. Jakoś mi umknął. Także zobaczmy, co tu jest. Najpierw jest naturalny peeling kawowy z Efektimy. I ten peeling kosztuje 22 zł za 100 gramów. Fajnie. I tutaj było do wyboru dwie rzeczy. Z Golden Rose metaliczny błyszczyk. Całe szczęście, że go tu nie ma, bo nienawidzę metalicznych błyszczyków. Nienawidzę. Więc fajnie, że trafiłam na peeling. I mam też maskę węglową z Elbotiki. Jest o wartości 17 zł, więc sporo. Oczyszcza, detoksykuje i można było też dostać dezodorant Nivea, który jest o wartości 13 zł. Także też się cieszę z tej maski bardziej niż z dezodorantu. Pełnowymiarowy produkt to Got to Be Powderful. To jest akurat fantastyczny produkt i bardzo się cieszę. Tak wygląda i to po prostu sypiemy przy nasadzie, żeby podnieść je u nasady. Super sprawa. I mamy też maskarę z Maybelline Falsies Lash Lift. To jest chyba ten nowy. Tusz 40 zł. Jeżeli otrzymałeś ten produkt w swoim Golden Box, to tutaj znajdziesz inny produkt. To fajnie, że zrobili tak, że ja w Golden Boxie jeden, to tutaj drugi. Fajnie. Także nowy tusz, może go przetestuję na kanale. I to były produkty, które każdy dostawał. Natomiast znowu było jeden z trzech produktów. Ja mam Dermaglin, naturalne mydło dermatologiczne, 18 zł, 17 zł.
Można było dostać krem na popękane pięty z SheFood albo chusteczki z Biodermy. Nie wiem, który bym wolała dostać. W sumie dobrze, że sami wybrali za mnie. I jeszcze jedna rzecz, którą... A, czy to jest to? 150 ml? Nie. Nie wiem, dlaczego to dostałam, bo dostałam jeszcze taki mały dezodorant. A, to jest miniatura, tu jest napisane, sorry. Czyli tą Elbotikę każdy dostawał i miniaturę dezodorantu. Sprawę mamy rozwiązaną. I to był Beglossy z lutego i bardziej mi się podoba niż ten ze stycznia, także zdecydowanie ciekawsza zawartość. Fajnie, że jest nowy tusz do testowania, fajnie, że jest ten peeling, super. Przejdźmy do Golden Boxa, czyli droższego, bardziej luksusowego pudełka. Ja zawsze te pudełka wybieram, wolę, bo po prostu mają świetną, świetną zawartość i naprawdę wartość tego pudełka zawsze przekracza cenę. Mamy tutaj jakieś zniżki, zawsze oni dają właśnie jakieś zniżki. Tu mamy karteczkę i mamy zawartość, jest tego sporo. Pierwsza rzecz, którą tu wyciągam, jest to Pibu Beauty Bubbling Charcoal Mask, czyli taka bąbelkująca maska i ona kosztuje 26 zł. Także mamy pierwszy luksusowy produkt. Uważam, że sporo, ale zobaczymy, jak działa. Melicare Pomegranate and Lychee Foot Cream, czyli krem do stóp, 24 zł. Produkt pełnowymiarowy, pięknie pachnący, naturalny, wegański krem do stóp na bazie olejów i mocznika. Muszę powąchać, aż zobaczyć, czy tak pięknie pachnie. Okej, normalnie. Dalej, słuchajcie, dalej mamy tą Falsies, więc nie wiem, może po prostu ja dostałam, bo wiecie, ja nie jestem na liście, po prostu, czy jestem na liście PR, ale nie jestem na liście klientek. Może jakbym była klientką tam wpisaną, to bym nie dostała tego tuszu. Także mam ten Falsies. Mam też jakiś olejek. Jest to esencja bratek. Jest to esencja nawilżająca i jest to pełnowymiarowy produkt. Bardzo fajnie. 33 zł. Jeden taki, więc super. Phytomed marka, nie znam, ale lubię bardzo takie produkty. I dalej Marrakech, odżywka do włosów, 49 zł za pełny wymiar. Tutaj mamy miniaturę. I na koniec mamy coś dużego. To jest taki duży krem. Cóż to jest? Czy to coś do kąpieli? Aha, rozumiem już. Było jedno z trzech pełnowymiarowych. I było do wyboru tak. Albo mydło w płynie to, które ja mam, albo esencja do kąpieli. Zaraz zobaczę co jeszcze. Ja mam mydło, czy mam esencję? Albo Karl Lagerfeld Kabuki Brush. Cieszę się, że go nie mam, bo już go kiedyś znalazłam, więc cieszę się, że nie ten pędzel, ale pewnie część z Was dostała pędzel. Ojejku, jak dziwnie. I dostałam tak w pojedynczo zapakowane te esencje. 9 razy 30 ml, 160 zł warte. Wygląda jak taka hotelowa wręcz wielkość. Ładnie pachnie, bardzo ładnie. Z olejem z konopi i witaminą E. Dobrze, fajnie. To sobie akurat przetestuję. Dziwne opakowanie. Chyba wolałabym to dostać w formie takiej dużej, bo to jest dziwne, ale okej. Także myślę, że box całkiem udany, dosyć, można było dostać jedną z dwóch masek. Dosyć taki bogaty i dużo ciekawych produktów. Praktycznie nie znam tych marek oprócz Maybelline. Tak, praktycznie nic nie znam, więc można coś popróbować. Box jest bardzo ciekawy. A teraz ostatni box, który jest nowością i który naprawdę ma swoją premierę.
Na stronie Lookfantastic. To jest box na Dzień Matki. To jest taka kolekcja bardzo, bardzo limitowana w pięknym pudełku i zobaczmy sobie, ile w takim razie jeszcze kosztuje. Za ile można go kupić? Kosztuje, to jest limitowana edycja, kosztuje 305 zł 74 grosze. Podlinkuję Wam na dole. Pamiętajcie o moim kodzie zniżkowym na stylizację macie 22 albo 23 albo 25, już nie pamiętam, procent zniżki, ale nie na wszystko na tej stronie, nie na boksy. Wprowadzajcie, próbujcie wprowadzać mój kod, może Wam troszkę obniży Wasze zamówienia. Lookfantastic, fantastyczna strona, mnóstwo kosmetyków. Sorry za krzyki <laughs> za ścianą. Teraz otwieramy box. Fantastyczne pudełko, naprawdę. Kojarzy mi się z tymi pudełkami na kwiaty. Pięknie pachnie w środku. Czuję, że jest coś z Espy, którą bardzo lubię osobiście. Tu mamy karteczkę z zawartością wszystkiego. Zaraz Wam powiem co i jak i będę wyciągać pojedynczo. I te kosmetyki są naprawdę dużo warte. Więc na pewno się tu wartość zwraca. Myślę, że przekracza dwukrotnie na bank. Neom Organic London. To jest candle, świeca. I ta świeca, czy mamy tu wartość? Tak. Świeca jest warta 32 funty aż i mamy tutaj kombinację 24 olejków eterycznych. I mamy tutaj sycylijską cytrynę, świeżą bazylię, zrobiona z naturalnego wosku. Pali się do 35 godzin, więc fantastycznie. Uwielbiam takie produkty. Pachnie niezwykle świeżo. Niezwykle świeżo. Bardzo czuć właśnie tą bazylię i limonkę i bardzo ładnie wygląda. Jest to widać, że produkt luksusowy, więc fantastycznie, że coś takiego wrzucili. Z tego co widzę, to wszyscy mieli tą samą świeczkę, bo tutaj nie mamy rozgraniczenia, że ktoś dostał coś innego, więc to jest pierwszy produkt. Drugi produkt z tego boksa to jest Jurlique Nutri Define Supreme Eye Contour Balm. To jest balsam na oczy i słuchajcie, i on jest warty 61 funtów. Liczmy sobie, że funt jest około 5-6 zł. Mamy tutaj taki ten balsam, ogromne opakowanie, mały balsam i mamy aplikator, uwielbiam te takie metalowe aplikatory, bardzo, bardzo fajna sprawa. Także fajnie, Jurlique, bardzo fajna marka, to jest marka australijska. Dobra, lecimy dalej, mamy coś takiego, tego nie znam, Cowshed Blissful Bath and Shower Gel i to słuchajcie, bardzo fajnie w ogóle w dotyku jest. Trochę inny ten typ opakowania. I to, słuchajcie, kosztuje 22 funty, więc też sporo. Madagaskarskie Ylang Ylang, marokańska róża i indyjska palma rosa. Dobrze, zobaczmy, jak to pachnie w takim razie. Opisy są zawsze piękne. O wow, pachnie, pachnie nieziemsko. Powiem Wam, że te kosmetyki z Wielkiej Brytanii, one mają inne zapachy. To są takie bardziej, nie wiem jak to powiedzieć, hotelowe, luksusowe zapachy, nie wiem, są zupełnie inne niż te, które znam u nas. Dalej wyciągnęłam coś z Filorgi, poznaję już po opakowaniu, jest to Time Filler, krem na zmarszczki. I to, słuchajcie, jest warte 19 funtów, 15 ml tu mamy, czyli pół normalnego opakowania. Jest to zrobione we Francji, Filorga, też znana u nas marka, dostępna w Sephorze. To była pierwsza strona. Tu mamy drugą stronę. Tutaj mam, słuchajcie, Aurelia Probiotic Skincare Miracle Cleanser. Tego nie miałam, nie znam. Warte 42 funty. Och, jak ja to uwielbiam w tych angielskich. Zobaczcie, co tu jest. Tu jest malutka ściereczka dołączona.
Bo wiadomo, że najpierw nakładamy to na twarz, wsmarowujemy, następnie dodajemy trochę wody i z oleistego zmienia nam się emulguje nam na taki krem. Mamy tutaj rumianek, eukaliptus, rozmaryn i bergamotkę. Bardzo dużo zawsze dodają tych olejków eterycznych, zapachowych, co dla cer nie zawsze jest korzystne. To fajnie jest, fajna jest taka, wiecie, sensacja, <laughs> sensations na skórze, jak ją myjemy, natomiast dla skór wrażliwych jest to bardzo, bardzo takie irytujące, więc dziwię się, że producenci tak dużo dodają tych olejków eterycznych, ale jest na to niesamowita moda. Nie jest to bardzo tłuste, z tego co widzę jest to taki bardziej krem, chętnie to przetestuję. Opakowanie ekologiczne, szklane, więc fantastycznie. Ja miałam już taki produkt z Espy od nich i z innych marek, z Jurlique też teraz mam pod prysznicem, testuję. Fajnie, na Dzień Matki można spokojnie to kupić. I to jest sorry za te hałasy, <laughs> ciotka siedzi z lalą. 42 funty to jest warte, więc bardzo, bardzo dużo. I co ja tu jeszcze mam? Mam tutaj coś takiego zapakowane i jest to Espa, którą uwielbiam. Jest to też w szklanej butelce i jest to Optimal Skin Pro Serum. Fajnie, że coś innego, bo zawsze w tych pudełkach są te olejki właśnie do zmywania, a tutaj mamy z Espy serum. To serum jest warte 51 funtów. Słuchajcie, tutaj już jest, tak, tu są olejki, widzę. Sunflower Echium Oil, nie wiem, co jest Echium. Turmeric, ojejku, jak to pachnie jak, słuchajcie, och, to też mam mnóstwo olejków, tych olejków eterycznych w sobie. To pachnie jak apteka, ale jak ktoś lubi takie zielarskie zapachy, to mu się spodoba. To jest już dla skór dojrzałych i niekoniecznie tłustych i z zaskórnikami. Fajnie, że dodali coś takiego na Dzień Matki. I na koniec mamy, uwaga, uwaga, Deliah Contour Intense Cream Lipstick Flirt, kolor Flirt i słuchajcie, on jest wart 24 funty. No fantastyczne po prostu to jest. I mamy nudziaka. Jak idealnie, jak idealnie. Nie czerwień, nudziak, piękne opakowanie, eleganckie, luksusowe. Tak to wygląda w środku. Nic dodać, nic ująć. Fantastyczne pudełko. Przeliczę tak szybko. 50, 70, 75, 100, 117. O rety, ja nie umiem liczyć. <laughs> Tak, około 250 albo prawie 300 funtów jest to warte, a kosztuje 300 zł, więc moim zdaniem fantastyczna sprawa na Dzień Mamy. Kochani, to wszystkie pudełka w tym miesiącu. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać, które boksy Wam się podobały. Dajcie znać, co sądzicie o stylizacji box, co byście chcieli znaleźć w środku, czy jakieś właśnie kosmetyki, czy jakieś bardziej gadżety. Czekam na Wasze odpowiedzi. Niestety Funday Boxa w tym miesiącu nie mam, ale za to bardzo dużo Beglossy mieliśmy. Myślę, że ten odcinek był i tak ciekawy. Mogliśmy zrobić przegląd, co tu ciekawego się znajduje. To tyle w dzisiejszym filmie. Zapraszam Was na kolejny. Przesyłam buziaki. Cześć!